Wzory skróconego mnożenia mają zasadnicze znaczenie w rozkładzie wielomianu na czynniki. I w tym filmiku skupię się tylko na wzorach skróconego mnożenia. Wymyśliłam sobie tu kilka przykładów, od takich prostszych po minimalnie trudniejsze. Zacznę od takiego prostego. Żeby rozłożyć taki wielomian na czynniki, zauważam, że tu jest coś do kwadratu, odjąć coś do kwadratu, czyli to będzie 2x minus 3 razy 2x plus 3 i koniec. Stosuję wzór a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b, a plus b. Teraz zobaczcie na następne. Ja sobie go tu spiszę. W od x równa się 125x do trzeciej odjąć 8. Mam tutaj różnicę sześcianów, mianowicie to jest jakby 5x do trzeciej minus 2 do trzeciej. Widzicie to? Skorzystam teraz ze wzoru na różnicę sześcianów. Jest a minus b, a kwadrat plus ab plus b kwadrat. U mnie a i b to 5x i dwójeczka. To znaczy, że mój wielomian w od x równa się i teraz zobaczcie, a minus b, czyli u mnie 5x odjąć 2. Potem jest a kwadrat, czyli u mnie 25x kwadrat, potem 2ab, nie 2ab, tylko ab, przepraszam, czyli dodać 10x i plus b kwadrat, czyli dodać 4. Co ciekawe, tutaj ten czynnik, jak policzę sobie deltę, to delta zawsze jest ujemna i w tym momencie kończymy rozkładanie wielomianu na czynniki. Przykład kolejny to jest, zobaczcie, przykład, gdzie uwaga, lepiej, żebyśmy nie skorzystali z tego wzoru skróconego mnożenia, który widać na pierwszy rzut oka. Mianowicie tu mamy coś do kwadratu. I uwaga, nie będę stosować tu wzoru skróconego mnożenia, dlatego że mam coś do kwadratu, odjąć coś do kwadratu. Ja może jeszcze zaprezentuję to troszkę lepiej. Tu mam nawias do kwadratu, odjąć, a tu mam 3x do kwadratu. Czyli mam zakamuflowany pierwszy wzór. Mam a kwadrat odjąć b kwadrat. Tu moje a, a tu moje b. To znaczy, że dostaję, moi drodzy, a minus b, a plus b. Dostaję, moi drodzy, x kwadrat minus 6x A tu dostaję tylko x kwadrat. W sumie tu jeszcze x mogę wyłączyć, więc dostaję x do trzeciej, x minus 6. Uwaga, gdyby tutaj sobie spokojnie to rozpisać, to rozkład i bez wzoru skróconego mnożenia tych takich, uwaga, sprytnych przekształceń powiódłby się bez problemu. No dobrze. Przykład następny to jest x kwadrat plus 1 do kwadratu odjąć 4. To w sumie to samo co poprzednio, czyli mam coś do kwadratu, odjąć coś do kwadratu. Więc stosuję wzór a kwadrat minus b kwadrat, ten pierwszy, czyli mam tak a minus b i a plus b. Co dostaję, słuchajcie, z tego sprytnego przekształcenia? Dostaję x kwadrat odjąć 1, a tu dostaję x kwadrat plus 3. X kwadrat plus 3, zawsze x kwadrat plus coś to jest czynnik nierozkładalny. A ten pierwszy jeszcze raz ze wzoru skróconego mnożenia mi się rozłoży. Mam. No dobrze, teraz następny. Zobaczymy, czy tu się wyrobię na tym moim tutaj miejscu. Mianowicie, na początek na pewno wyłączę dwójkę przed nawias. Natomiast co mam tutaj? Tu, moi drodzy, mam jakby coś do kwadratu, dodać coś do kwadratu. Co robimy w takich sytuacjach? W takich sytuacjach dorzucamy to, czego nam brakuje. Czyli żeby pięknie to zwinąć do wzoru skróconego mnożenia, brakuje nam w sumie dodać 8x kwadrat, tak żeby się ładnie zwinęło do wzoru. 8x kwadrat, dodać 8x kwadrat, odjąć 8x kwadrat, czyli dodaję, odejmuję to, co bym potrzebowała. Już Wam mówię, dlaczego bym tego potrzebowała. Ułożę, teraz tylko w sumie zmieniłam kolejność. Ale to jest wzór skróconego mnożenia. To jest wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus 4. Co to mi daje? Słuchajcie, to jest identyczny przykład jak ten czy ten, czyli jest coś do kwadratu, odjąć coś do kwadratu. To jest pierwiastek z ósemki x do kwadratu. Czyli rozłożę na a minus b, a plus b. Czyli dostanę tą dwójeczkę, to tu mam. A teraz tak, pierwsze wyrażenie odjąć to i pierwsze wyrażenie dodać to coś. No wiem, dla wielu osób może się to wydać bardzo sztuczne. Do tego jeszcze dodam, <laughs> że tu delta ujemna, tu delta ujemna.
Ale co? Nie rozłożyłam? Rozłożyłam, mam. Został mi jeszcze jeden przykład, ale tablicy mi brakło. No dobrze, to wezmę sobie, zmażę coś. Może te dwa pierwsze. Te, które może były żywcem ze wzoru. Natomiast ostatni przykład, jaki tutaj sobie wybrałam, mam 25x do czwartej plus 30x kwadrat plus 9x kwadrat. I tak, jakby pierwsza rzecz, jaka musi Wam się rzucić w oczy, że można wyłączyć x kwadrat przed nawias. 25x kwadrat plus 30x plus 9. Kwadrat. Patrzcie, tutaj spisałam. A tu na pewno było do trzeciej, tak? No właśnie. Mam. No i teraz tutaj, uwaga, mogę policzyć deltę. O. Ale jak policzę deltę, delta będzie dokładnie równa 0, to znaczy, że da się to zwinąć do wzoru skróconego mnożenia i to będzie 5x plus 3 bodajże. Zawsze możecie się sprawdzić, czy się zgadza. I mamy. Natomiast zrobię teraz minimalną zmianę, mianowicie, bo chcę, żebyśmy się wzorowali na tym tutaj, wymyślę sobie wielomian, który będzie miał minimalnie inny zapis. To znaczy, co by było z takim wielomianem? O. Celowo dobieram przykład, żeby wyglądał tak jak ten. Otóż, moi drodzy, w takich wypadkach możemy zwinąć to do wzoru skróconego mnożenia i wtedy będzie 5x kwadrat plus 3 do kwadratu. I mamy zwinięty. Tutaj już delta jest ujemna, dlatego że jest 5x kwadrat dodać coś. Ale gdyby mój przykład wyglądał tak, cały czas bazuję na tym jednym wzorze, gdyby przykład wyglądał tak, to bym miała, że w od x to jest 5x kwadrat minus 3 w takim wypadku, więc tu bym mogła jeszcze zastosować wzór skróconego mnożenia. Ten tutaj jest coś do kwadratu, więc coś do kwadratu, bo to jest pierwiastek z 5x do kwadratu, a tu jest pierwiastek z 3 do kwadratu, więc miałabym pierwiastek z 5 minus jeszcze x, minus pierwiastek z 3, pierwiastek z 5x plus pierwiastek z 3. Dorzuciłabym jeszcze tutaj kwadraty.
No bo tutaj mam kwadrat. I. Koniec.